Podstawy kontroli, panie kierowco, panie policjancie. Na jakiej podstawie?
Prawo ruchu drogowe.
Na jakiej podstawie?
Dokument tożsamości poproszę pana.
Ale na jakiej podstawie? Proszę podać podstawę.
Informuję, że pana też będzie zarejestrowany.
Proszę podać podstawę prawną. Na jakiej podstawie chce pan dokumenty moje?
Prawo ruchu drogowego, rozumie pan? Poproszę prawo jazdy.
Nie, ale na jakiej podstawie? Ja stoję, proszę pana, ja nie jadę.
Przed chwilą pan jechał. Dokument tożsamości proszę.
Nie podjechałem, nie.
Poproszę dokument tożsamości. Rozumie pan czy nie?
Na jakiej podstawie?
Będzie pan zatrzymany, jeżeli pan nie uda.
Ale na jakiej podstawie? Proszę mi podać, proszę podstawę.
Rozumie pan, co do pana się mówi, czy nie? Proszę wysiąść. Zatrzymał się pan w miejscu niedozwolonym, rozumie pan?
Ja się nie zatrzymałem.
Zaraz spróbuję panu pojazd jeszcze.
To nie, ja się nie zatrzymałem.
Proszę wysiąść, rozumie pan czy nie?
Ja siedzę w aucie.
Zapraszam.
Ale dlaczego?
Bo chcę wylegitymować pana.
Podstawę prawną, proszę pana. Podstawę, faktyczną podstawę.
Prawo ruchu drogowy policję.
Dlaczego? Stoję. Ja nie kierowałem i dlaczego pan chce mnie...
Krzyda, podejdź!
Dlaczego mnie pan chce kontrolować?
Posiada pan czy nie posiada pan?
Ale co? Proszę pana, podstawę mi pan poda, niech pan nie robi ze mnie debila. Podstawę, a nie, że pan chce tutaj podjeżdża, koleżanka, układy zamknięte i na jakiej podstawie?
Podejdź na chwilkę. Pan filmuje. Kojarzy tego pana?
No trochę coś kojarzę, a co?
No pan mówi, że pan nie jechał. Nagle.
Informuję pana, jeżeli pan upowszechni to nagranie.
Upowszechnie, już pani to mówię, za 5 minut to leci na żywo.
Niech pan słucha, co się... Niech pan...
Dobrze, to ja proszę pana złożę do pana sprawę.
No dobrze, tak, tak, dobrze, dobrze, tak, dobrze.
Tak, o naruszenie mojego dobra osobistego, którym jest moja twarz, drogi panie.
W jakim celu? Dlaczego?
Rejestruję obraz i dźwięk.
Bo moja twarz i upowszechnianie mojej twarzy...
Aha, jest pani osobą publiczną.
Nie, proszę pana, proszę sobie przeczytać, jakie prawa i jakie obowiązki ma.
Tak. No. A ja nie wyrażam zgody jako osoba prywatna na nagrywanie przez policjanta.
Proszę pana,
To jest materiał dowodowy.
Dlaczego mnie państwo zaatakowali, skoro ja tu stoję?
jakie zaatakowali?
No zaatakowali.
Stoi pan w odległości mniejszej niż 10 metrów od
Ale
Informacja.
skrzyżowania.
ja tylko stoję, no.
Został pan poinformowany, tak?
No, ale ja tylko stoję i co?
A przed chwilą co pan robił? Co pan wariata robi jakiegoś?
Nic.
Wymusił pan pierwszeństwo.
Nie, no proszę nagranie pokazać.
Pan jakiegoś wariata z nas robi? No co dostanie pan informację później.
Ja poproszę o pana dokumenty.
Ja już mówiłem panu trzy razy.
Ja na jakiej podstawie jestem legitymowany?
To nie raz będzie.
Artykuł 15 ustawy o policji.
Ale dlaczego?
Takie mam prawo i tak
Faktyczne, faktyczne,
Nie znamy pana, to nie ma legitymacji.
podejmuję.
podstawa faktyczna, proszę podać.
Podstawa faktyczna, popełnił pan wykroczenie. Wymusił pan pierwszeństwo przejazdu.
Tak? Komu?
Nam.
Radiowozowi.
Aha, ja nie widziałem.
Koleżance, bo koleżanka chyba jak pan wiedział.
Ja jestem kierowcą.
A ja nie jechałem, ja stoję, proszę panią.
Mhm.
To jak wymusiłem?
Dobrze, to za chwileczkę ściągniemy nagranie z kamery miejskiej. W tym miejscu się znajduje kamera.
Wtedy będzie pan miał już. My mamy oczy, widzimy jeszcze
Proszę sobie
No,
oprócz tego pana informacji.
wysiąść i nagrać.
ale no dlaczego?
Proszę o dokument tożsamości.
Proszę panią, ja stoję, przychodzicie, nie macie prawa mnie kontrolować, jeżeli stoję, nie jestem w ruchu drogowym, tyle wam powiem.
Ja nie będę nieraz powtarzał, rozumie pan czy nie? Zaraz się pan dowie, czy pan nie ma prawa.
I
Jeżeli nie poda
To proszę
nie, proszę, to jest nadużycie policyjne.
pan danych osobistych.
pana, to proszę przeczytać.
Nawet nie wiem, z kim rozmawiam, nawet nie przedstawiło się państwo, przychodzi bydło i do mnie, kurde, no.
Wrócić proszę do domu. Proszę wrócić do domu. Drogi panie, informuję pana, że w tej chwili popełnia pan przestępstwo.
No co? No, słucham. Jakie?
Naruszenia, naruszenia.
Pani się nie przedstawiła. To grozi mi pani, że pani się zbliża, może mi gazem psikniecie jak kania.
Nie, proszę pana, zabezpieczę panu telefon do sprawy.
No. Nie może pani zabezpieczyć.
Mogę zabezpieczyć.
Nie może pani. Do sprawy to ja.
To się pan dopiero dowie.
Pani będzie wtedy.
Poproszę pana prawo jazdy, dowód osobisty.
Nie mam prawa jazdy, nie jechałem, nie jestem w ruchu drogowym, nie mam takiego obowiązku dostarczać takich dokumentów, ponieważ stoję, proszę panią. Jakbym jechał, byście mnie włączyli.
Popełni pan wykroczenie, wymusił pan...
Nie popełniłem. Ja nie kierowałem, proszę panią, proszę mnie nie oczerniać tutaj.
Aha.
Proszę podać swoje dane osobowe. To pan to rozumie, czy pan nie rozumie?
Ale to, że powiedział, że bydło pana zatrzymuje, to nie jest według pana oczerniania, tak?
Nie zatrzymuję, tylko atakuję, bo nie wiadomo kto. A nie dzień dobry.
To informuję pana, jest pan w tej chwili, zatrzymuje pana na podstawie naruszenia słownego funkcjonariusza publicznego.
Pan po... Tak? Jakiego naruszenia? Dobra, dzwoń do Drohomireckiego.
Proszę wysiąść, proszę wysiąść, proszę wysiąść z pojazdu.
Szybko.
Rozumie pan czy nie?
Zabieraj ten.
Pan rozumie czy nie?
Nie i co
Pan
Zabieraj telefon.
teraz?
rozumie czy...
Szybko, nagrywaj.
Ostatni raz powtarzam, proszę.
Nagrywaj, szybko.